Elfik się tym zajmie.
Miki! Kolejne listy do ciebie. Jej! Teraz te rozwydrzone dzieci już nie mają serca. Słyszałam, że grożą dziadkom, rodzicom, nauczycielom, ale żeby tobie? To skandal! Grożą ci, Miki, że jak nie dostaną prezentów, to się obrażą.
Odłóż się do działu reklamacji. Jak one tak, to ja się na nich obrażę. Jak Kuba Mikołajowi, tak Mikołaj tobie.
Powinieneś się położyć. Ta piłka mi się nie podoba. Ona może być, no wiesz, ta świńska. Tylko się nie obrażaj, mój ryjku.
I jak tu teraz święta zorganizować? Święta beze mnie, bez Mikołaja nie są świętami. To przecież lepiej już do szkoły chodzić w tym czasie i sobie głowy nie zawracać. Prawda?
Słuchajcie, co za brednie ona mówi!
Warto pamiętać, że jest jeszcze dzisiaj wielu ludzi, dla których ważniejsze niż prezenty są inne, świąteczne symbole. O jednym z nich mówi pewien wiersz. Do siego roku życzę panu bratu, kiedy w rozłące pędzi dni ostatek, choć dziś ten zwyczaj obojętny światu, śledź ten płatek. Dla nas on zawsze świętość wyobraża, pamiątkę łaski udzielonej z nieba, a oprócz skarbu branego z ołtarza, własny kęs chleba. Ojców to naszych obyczaj prastary, rodzinnej niwy maluje dostatek, symbol braterstwa, miłości i wiary, święty płatek.
No pewnie. Najedzcie się jakimś płatkiem, rzućcie się w objęcia. Co z tego macie? Nic. Puste półki, puste kieszenie. Żadnych prezentów to żadnych gadżetów. A nie mieć żadnych gadżetów to mieć smutek w sercu i żal. I co, łyso?
Oj mi, nie denerwuj się. Tak, wiem, wiem. My tu cały rok harujemy od rana do wieczora, człowiek dwoi się i troi, rodzice pracują dla dzieci, a co potem? Żadnego dziękuję. Ani tobie, ani elfikom, ani rodzicom. Bo co? Bo się należy. W końcu po co my żyjemy? Tylko dla drugiego, prawda, Miki? Tylko dla drugiego.
Jak informuje rzecznik Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, opóźnienie z dostarczeniem prezentów spowodowane przez firmę Świętego Mikołaja pozbawi w tym roku około stu dwudziestu tysięcy dzieci ich prezentów. Opieszałość braci Świętego Mikołaja, jego elfów i śnieżynek, a także Mikołajowej są powodem licznych gróźb kierowanych do niego przez dzieci i ich rodziców. Obecnie jest już trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt dziewięć pisemnych gróźb. Sytuacja zaczyna być poważna. Grozi ulicznymi zamieszkami.
To już wojna! My opieszali? To już kpina! My leniwi?
To już koniec, my, fajtłapy?
No bez przesady.
Zwykle w takich sprawach trzeba się zwrócić o pomoc do świątecznej gwiazdki. Bez niej sobie nie poradzimy. No, kiedyś miałem sytuację kryzysową i poradziłem sobie. Ale chodziło wtedy o znalezienie bombek na strychu. Teraz to zupełnie inny problem. Jak już nie ma żadnych świętości na tym świecie, to tylko gwiazdka pozostaje. Trzeba ludzi nauczyć, gdzie raki zimują.
A gdzie zimują?
To taka przenośnia, a zresztą cicho.
Gdzie jest gwiazdka?
Z powodu braku pracy wyjechała i sądzę, że może przebywać gdzieś na Karaibach. Karaiby? To tam, gdzie są kary na niby?
Nie!
Śmieszne. Od setek lat się mną nie interesowali. A teraz, gdy mają problemy, to sobie o mnie przypominają. Myślą, że przyjmę ich z otwartymi rękoma. Gwiazdka pomoże, bo gwiazdka wszystko może. Gwiazdka jest głupia, dlatego zawsze ich słucha.
Oho! Dąsamy się. Gwiazdeczko, witaj. No nie musisz się dąsać. Widzisz, skarbie, bez ciebie święta to nie radość, nie miłość. To po prostu świąteczna gorączka. No nie zdrój fochu! Nawet ja nie mogę pójść do domu, gdy ty nie zaświecisz na niebie. Na twój znak wszystko się zaczyna. Jesteś bardzo ważna, ważniejsza ode mnie.
Mówisz tak, bo mnie potrzebujesz!
A pewnie, że cię potrzebuję, ale to nie zmienia faktu, że jesteś ważniejsza ode mnie. Ty jesteś szefową w te święta. W końcu te święta nazywają się gwiazdką. Słuchaj, musisz zaświecić na niebie, bo mam sprawę do załatwienia z trzy tysiące czterysta osiemdziesięcioma dziewięcioma dziećmi. Oni mi grożą, to ja się z nimi rozprawię. Tylko musisz mi i moim elfom dać znak. Już mogę się wybrać w świat. No proszę, please, please.
Witam Państwa.
Ostatnia noc przed świętami. Pada śnieg. Wszyscy przygotowują się do Wigilii. Czas już najwyższy zapomnieć o zmartwieniach, myśleć pozytywnie. Już niedługo zasiądziemy do stołu wigilijnego. Będziemy jedli dwanaście potraw, będziemy otwierali prezenty, którymi przez całą noc tata z synem, matka z babką, pies z kotem, wszyscy będą wspólnie się bawić. Czekamy tylko na gwiazdkę, a wtedy...
A wtedy do stołu i do wora z prezentami. No niesamowite, to ma być narodowa telewizja? Przecież to pogaństwo do kwadratu!
Uspokój się, kochanie. Przecież wiesz, że tak musi. To jej praca. Dają jej tekst i czyta. A jak nie przeczyta, to ją zwolnią i wezmą następną.
I co, może najważniejsze to Mikołaj i gwiazdka?
Nie, najważniejsza jest rodzina. A gdyby były tak święta bez prezentów, czy bylibyśmy dla siebie mili? Spotykalibyśmy się przy stole?
Myślę, że jesteśmy dla siebie mili nie dlatego, że mamy dostać prezenty tej nocy. Prawda, skarbie?
Przecież ludzie nie umieją być mili, gdy nie mają potrzeby. A ten opłatek? To w sumie po co mamy się nim dzielić, jak każdy sam go może sobie wziąć i zjeść?
Pamiętaj, będą ludzie smutni, opuszczeni, niepotrzebni nikomu i nikt z nimi słowa nie zamieni, nie zaprosi do swego domu. Weź do ręki biały opłatek, choćbyś nawet nie miał go z kim dzielić, życz szczęścia całemu światu, niech się wszystkie serca rozweselą.
Wiecie, kto jest dla nas największym prezentem tej nocy? Kto pomaga nam pokochać ludzi trudnych? Kto pomaga nam pokochać ludzi bliskich, czasem ranionych bardziej niż oni? Wiecie, bez kogo te święta zamieniłyby się w cyrk dekoracji i pogoń za tym, by coś dostać i komuś coś dać, żebraniną dobroci?
Czy sądzicie, że aż tak wielka jest jego rola? Rola? Czasem nie przeceniacie go?
O kim mówicie?
Jeszcze nie wiesz?
No przecież o tym starym Mikołaju, co myśli tylko o sobie. Nie wiesz?
Munira cztery na sześć?
Tak.
Które to do mnie napisało? I się wygraża, że się obrazi, jak nie dostanie prezentu. No, kto mi, świętemu Mikołajowi grozi, mnie szantażuje? Co? Pies? Jak on się nazywa?
Brutus!
I ty, Brutusie, przeciwko mnie. No wiesz, byś się wstydził. Chyba nawet obgryzionej kości nie dostaniesz.
A co to za zwyczaje? Wpadasz tu ze zgrają dziwolągów, czepiasz się naszego psa i jeszcze grozisz? Ty chyba nie wiesz, do kogo mówisz!
A pewnie, że wie! Do gościa, co się ubrał w czerwone kalesony, siada w supermarketach i wciska kit, że bez niego te święta będą wielką klapą.
Ale przecież mówiliście, że wiecie, bez kogo te święta zamieniłyby się w cyrk dekoracji i pogoń za tym, by coś dostać lub komuś coś dać. To o mnie, prawda?
Niby święty, a podsłuchiwał. Wstyd! Jak te wredne dzieci mają tupet tak mówić?
Zaoszczędźmy sobie kłótni.
Zobaczcie, kochane dzieci, te święta to czas obdarowywania siebie prezentami. Jedni pamiętają o innych i dają im coś szczególnego, by w następnym roku móc o sobie pamiętać. Człowiek samotny jest nieszczęśliwy. Ja o wszystkich pamiętam i chcę, byście byli szczęśliwi. Rozdaję wam dlatego prezenty.
Samochodziki i koniki. I misie pluszowe. Oraz komputery.
Usiądźcie, goście drogi, coś wam powiem. Ani ty, nasz święty Mikołaju, nie jesteś najważniejszy, ani gwiazdka na niebie, co pilnuje tradycji świątecznej. Choinka, co pachnie lasem, przypomina o drzewie z raju, też nie jest najważniejsza, bo są kraje, że mieszkający w nich ludzie obchodzą te święta bez choinki i bez gwiazdki.
I prezenty, choć miłe, też nie są najważniejsze, bo gdyby były najważniejsze, wystarczyłoby je sobie pocztą.